Do you have call, guys?
Yeah.
Okay.
Guys, just go walk close ramp, shift the whole way. I'm gonna fake A at some point and then you guys burst out ramp.
Okay. Okay. No i kurwa, mamy igla.
Just don't show yourself. I'll tell you when to go. Just walk close.
Mamy igla, widzę. Masz Pitranu 0,28, to dobrze.
Maybe someone drop me decoy as well. Yellow, give me decoy.
O chuja, 5 razy w szybę strzelam, żeby rozjebać.
And just shift close ramp and then I'll tell you when to go.
Yeah. Walk, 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 walk.
I heard close ramp, watch out.
Yes, fine.
Wait.
I'll tell. Not yet. Don't have.
10 HP, 10 HP ramp.
Boosted, I think, or something.
It's close, nice.
Go, don't go B.
We can go back A, guys.
Okay.
Come back A.
Nice, yeah, go away, one low HP.
One was vents.
Chuja, to
Both down, both down.
Planting. I'm planting on heaven for you. I'm going city vent. You can hide maybe. O, że on na kuliku stoi.
Close.
One more, main.
Good job, guys.
Nice.
Nice. Ale jedziemy, co? Ej, grę mi jakoś ścina, Co jest z tą grą? Jak zdrowie, Igor, widzisz, zaraz zawał.
I'm on ramp.
Ej, ja muszę mieć ciśnieniomierz, wiecie? Przy sobie, jak gram w to. Te premki solo. Najważniejsze, że Bonda nie ma. Watch out for push ramp. Can you molly? Green.
I'm on ramp.
Where?
Ramp, ramp. I'm not holding cat.
On ramp, hold with pistol.
You have USP?
Here, don't go out wait.
No on ramp.
Nie no, przy trzech zabiję na eko.
One is probably safe. He's probably under heaven or something.
Ej, ja myślałem, że to ciało jest w ogóle, nie? Tak se jakoś tak strzeliłem z dupy. Nice, nice, guys. Ale ja nie grałem w CS-a dawno, naprawdę. Ja mówiłem, że na Bidena głosuję. Dobry dzień, nie ma szans. Can we nate main, guys?
One main.
Could be outside, guys. Close to me.
Hut dead.
In front of the penguin.
Main dead.
Nice.
I out A.
One is garage. One is garage going main. Main.
Pushing ramp, pushing ramp. He went back.
Mhm. A, heaven.
He faked the real.
Other guy was ramp.
To przegraliśmy tą rundę. Powinna być nasza. A Zaczyna się!
Ramp guys always come close, I will hold up.
400 skrzynek? Nie, ja nie chcę skrzynek, powiem ci.
Come drop me one smoke here. I'll do Navi smokes. You can
Serio.
Side.
just try to like go ramp.
Rusher. What you wanna do?
But like I want to fake outside or something, then they
He'll do smokes to them.
Are we gonna contact?
need to push low.
Okay, you wanna smoke somewhere?
Yeah, just drop me one smoke.
Ja wezmę. You have one here.
Maybe behind red.
Dead ramp.
I'm full blind. What is this?
Go back ramp, guys. Go. Okay.
Is he out?
No, I'm in secret.
Ja patrzyłem na radar,
Yo.
Dead ramp, come B, come B.
a tam typ.
Secret one, one secret.
Under heaven dead. Nice.
One last A, I think.
Sure?
Nice.
Nice, good job.
Patrzyłem na radar i typ mi na ten wchodzi. Po drabinie. Pojeb jakiś.
Can you drop one?
Yep.
I can. Don't drop. Oh.
Thank you.
To była inna sytuacja akurat. Chciałem jak najszybciej bombę wziąć. Tutaj to w ogóle inna sytuacja była, ale wiem, że no typy to nawet nie rozróżniają kurwa sytuacji.
One more top hut and one side on A or heaven.
One outside. Garage.
Garage.
One close door. He can push door, watch out.
Two outside. Two outside, only one A.
One ramp.
I'll take bomb, let's go.
In hut.
Do you want to go ramp?
Yeah, we can.
Yes, we should. Wait.
Ale to debil znowu wszedł.
Just come ramp.
I'm waiting for push.
He's ramp close. <laughs>
Typy biegają jak popierd... Eko, no. I znowu eko, losę, bo typy biegają po tej eko fragi. Kiedy tylko na pręka 10. miesiąc.
No i wylądował.
Behind red.
Red dead.
I killed ramp.
Yes. Is there gun?
One down vent.
Probably lobby pusher.
One guy down vent.
A dead.
I have lobby now.
Should I come?
I hold a single.
I have full A, I have full A. Unless they're heaven.
Okay, go ahead.
They could be pushed hut though. Watch out.
I'm gonna check hut.
I'll go heaven.
I didn't see hut. Last down vent. Czemu ten typ mówi, że... Oh no.
You sure? I think we killed one, no?
Oh, maybe, yeah. Maybe one more.
Site. Event site. Nice.
Nice. O Wuwuzela. Ja nic o tym nie wiem akurat, wiesz? Ja nic nie wiem, czy on lat odpalony, czy nie. Po prostu to jest, był jego team, on został w teamie, on po prostu standinuje, żeby nam pomóc, jak kogoś nie ma, nie?
Can drop you. You want AK green? No.
I tyle. No Classic Knife jest sztos, już najlepszy imo. A nie jakieś butterfly czy inne jakieś karambity.
Don't forget the bomb.
I see main.
Two ramp, this guy.
Go backyard, go backyard.
Come A.
Half HP, you can kill him.
Behind blue.
You come A.
Nice. Two was ramp, probably heaven. Watch out.
Probably hut. Watch out hut.
He can be hut or not?
I cleared everything clear.
Probably heaven, guys. Yeah, that.
Heaven dead. Ooh.
One more.
Heaven.
They were two ramp, huh? No.
Yeah.
Maybe last round. Ah yes, ah yes. He's lobby with AK.
Oh shit!
Haha! Tak się... A ja nie wiem, Peter, na ile procent siądzie mój pikem, widzowie, bo no on jest strasznie, no ciężki, wam powiem.
I'll try to kill ramp.
Destroy, czy gram Nexta? No ja mogę grać Nexta z tobą, jeśli chcesz, no.
They always peek, always.
Ostatnio ty nie chciałeś, wy mnie.
One garage. He's should be low.
Watch out hut. Don't pick hut, please.
Nice. One more outside, blue box.
Hut dead.
Dead.
Nice.
It was AVP garage?
Siema Rezeru, czy forma jest? A nie wiem, stary, to przypadek, wiesz?
I didn't check. I don't know. I don't think so.
I need drop AK.
Yeah, they have and pistols.
Buy now. Should be.
No ostatnio mnie oszukał, Destroy, no.
Can you drop orange?
Je. Czemu ja w ogóle mu rzuciłem, jak on miał, kurwa? Dałem się nabrać.
Maybe push down.
Top out. One more. City vents.
On go zabił?
Wait, I need to take bomb.
One more A, one more A, one more A.
Dead main.
Close to you, city vent. Maybe he moved. Yeah, side.
I'm gonna go under heaven. You can wait if you want.
Hut. Close to hut.
I'm going heaven. Wait for me. Can you do some nades? Yellow now?
One is close vent. Maybe pushing main,
You see him,
City vent,
watch out
see him, bro.
yeah.
What are
There's not last one.
One more, one more, one more.
I have heaven. You can heaven. Nice. Jaki materiał koszulki? 100% bawełna. No jakby nie było 100% bawełny, to w ogóle bym się nie bawił takie coś. Materiał jest ok. Powiem wam szczerze, taki grubszy materiał jest, o ile wiem. Bawełniany. Żeby to się nie sprało po wielu praniach, nie?
Top hut.
Outside, blue box. Dead.
One ramp, he will take my AK.
I think we should go A.
Heaven.
Nice, that. Okay. Nice, that's the ramp guy.
Last guy was heaven, no?
Yes, yes.
Nice, good job.
Widzowie, najlepsza rozdzielczość 2560 na 1440.
Can someone nade door and molo door and flash it as well?
2K.
I'm gonna go fast main from silo.
Kurwa, Mączar, jak ty daleko poleciałeś z tym elo. Nieprawdopodobne. Ciepły cię bustował.
Just do pressure door if you can.
On door?
Yeah, do like nade it and then you can molo inside main.
Okej.
I run fast main.
Armor. Watch out top of hut maybe.
Garage?
No i wylądował.
One was ramp.
Not him, maybe one more.
Take hat, take hat.
One more was outside. Could have gone heaven though.
I have heaven. Chill, chill. Heaven, half HP.
Planted for
Nice, good. Lepszy od Shelly'ego? No Mączar.
played.
Shelly 2084, no. Spadł trochę, kolega.
Thank you.
Faceity z Mączarem, no jak Mączar ma tyle elo, to sobie można było gdzieś zagrać. Robciak, dziękuję za premika 7 miesiąc. No 2K najlepsza. Płatność blikiem nie działa w sklepie, ale inne płatności działają chyba. Ale jak nawet jak jest problem z płatnością, to jak kupiliście rzecz, to dostaniecie maila.
Take bomb.
Jak naprawią wszystko.
One close.
He's behind red for sure, I think.
Smoke main.
In smoke or behind?
I'm not pushing main.
Unlucky, it's okay. Just play 4v2, guys.
I to jest prawdziwy szef. Steven dead. A tej. Prowek, dziękuję za 26 miesiąc.
Lobby. Half H.
Ale meczek po... Widzisz, Prowek, ty nawet się nie odezwiesz, nic. Siedzisz na utkanej. Jankowski, no ale jeszcze meczu nie wygraliśmy.
I'll go outside.
Ale Wejo, to są drużynowe koszulki.
I'll go ramp.
Limitowana edycja. Dlatego taka droga jest. Takich już nie będzie więcej. I'm playing rotation, guys.
I'll go peek main. I'll peek door from main early. Outside main. Two guys, two guys. One silo or top main. Top main, close main.
Już po headzie, kurwa.
Main.
Main.
Secret one.
Holy.
No już GG. Uhuhu! One door, last door.
Close to you, close to you.
Nie wiem, ja miałem 10 HP i w ogóle takie heady dziwne siadły.
Nice job.
Co to ta gra jest taka randomowa, że to jest szok przecież.
Whoa, whoa, whoa.
Nie był oglądany klepsydra. Spoko, Prowek, spoko. Szkoda, że tak się zmieniłeś.
So where is left? Where do I play?
I think A is left. Someone said ramp, no?
Kolory koszulek?
Yes,
Yeah.
Jeden kolor jest, bo to jest taka beżowa.
I'm outside, someone is heaven, and then two A players.
Bo to jest limitowana edycja, tylko 100 sztuk, każdy ma swój numer. Unikalny. Już takich nie będzie nigdy. A później będą normalne koszulki, też białe i czarne.
One ramp.
Two outside. One silo, one behind red.
To nie ma tego typu?
No i wylądował.
Full lobby, right?
Arkadian Prime, dziękuję za szósty miesiąc, szefie.
One lobby. Other guy was top.
I have full ramp.
Okay.
Planting it.
A plant.
Nice, well played, bro.
A sobie 5-7 zagram jeszcze do kolekcji. 22 na 4 widzowie. Dawno, róbcie screeny, bo dawno nie było takich statystyk u mnie. O 20 to na farcie. Czy ja wiem, Boro, ten rematch, nie wiem, czy mi się chce grać w niego. Może jak Next będzie chciał tam z chłopakami, to z nimi pogram. Ale tak to nie wiem.
Jesus. One ramp, two ramp.
Many outside. I'm smoked off. What is this?
Two or three push ramp.
Garage, close main. Garage, garage.
One more already deep outside. Two main.
<laughs> Hece, skauta. A jak? Jeszcze przez ścianę typ mierzy z tej broni. Dobra, trzeba dojazd zrobić, wiecie, widzowie? Ostry. I'm gonna push hut, guys.
You wanna push lobby or outside?
I'm gonna push hut. You can push ramp.
Let's go push lobby.
You can push ramp.
Yeah.
Go three guys ramp. And Vedal, go with me hut.
Yeah, I'll come.
Mać, po co ja kłócam?
Out on side.
Weluk, dziękuję za premika pierwszy miesiąc. Witam, witam.
Close start peeking.
Coming to us, blue.
Could be heaven.
Lipek, awans do stage'u drugiego CSL 2.7 kurs, to w sumie dobry kurs jest, ty.
Oh, behind me.
Ja ogólnie jutro będę kupon jakiś stawiał.
Low door.
Widzowie, na YouTubie będzie filmik i
Are they both there or what?
Unknown last guy.
też nie wiem w sumie jak postawię, ale Tylu wydaje mi się, że drugi stage będzie lekko. Komenda sklep działa, tylko jest chyba ten cooldown ustawiony na 10 sekund, coś takiego. Jak jedna osoba wpisze, no to nie mogą miliony wpisać osób, nie?
Empty.
Już KD się tak fajnie było, no.
Hello there.
Rogelson, dziękuję za premika na pierwszy miesiąc. Witam. Piotr, siema. Siema, Druid. Bo ja sam nie wiem, jak mi ten pikiem siądzie. Ogólnie ja muszę podpiąć tutaj pikema mojego. W sumie Timero albo jak ktoś jest jakiś mod, to możecie podpiąć mój filmik z YouTube'a. Bym prosił bardzo.
Two guys out. One crossing red already. Three, three, three.
One more. Dead.
Garage, garage. Cross left. Garage this.
Last silo?
Garage, bro.
A flash.
Good job. GG.
Nice GG.
GG guys, thank you for the game.
Super, widzę, wygrałem, ale meczyk poszedł. No dobra, no teraz jest destrojem przegrać mecze, widzowie. Wiecie, jak jest.